Cześć wszystkim! Mam na imię Eugeniusz i w dzisiejszym odcinku powiem o tym, czym zajmuję się w Polsce. Kim pracuję, pokażę swój dzień w pracy, no i powiem, czym chcę zajmować się. W Polsce już znajduję się więcej niż rok i pracuję cały ten rok jako recenzent treści w internecie. Co to za praca? To praca w dużej korporacji i pracuję na stanowisku recenzent treści z językiem rosyjskim. To znaczy, że w mojej pracy oglądam content w internecie w języku rosyjskim, to najczęściej rosyjski, oraz oglądam content w języku polskim, angielskim, no i jeszcze kilka języków oglądam ten content i robię decyzję, czy można ten content pokazywać w internecie, czy nie. To taka ciekawa praca. Myślę, że oglądasz ten filmik na YouTube i myślę, że w internecie wszystko jest tak otwarte, że można pokazywać wszystko, co chcesz, chociaż nie. Każdy człowiek może złożyć skargę na filmik i potem ten filmik pójdzie na recenzję. I taki człowiek jak ja zrobi recenzję tej treści i potem już zrobię swoją decyzję, czy można ten filmik pokazywać na YouTube, czy nie. Вот jest taka praca i ta praca zależy od tego, jakie znasz języki. Na przykład ja znam język rosyjski, angielski, no i znam język polski i dlatego mogę pracować na tej pracy. I pracuję już cały rok. No, taka naprawdę fajna praca, bo zawsze kiedy ludzie ze wschodu przyjeżdżają do Polski, to pracują jako, no nie wiem, na fabrykach, na jakiejś, no to taka brudna praca. A ja mam biurową pracę i to fajna praca naprawdę, ale dlatego, żeby znaleźć tą pracę, musiałem znać język angielski. No i to super, bo po prostu wiem, że zarabiam więcej niż emigranty w Polsce. No i mam różne plusy w pracy, jak na przykład multicafeteria program, to benefit system, to znaczy, że mogę chodzić do różnych, na przykład do siłowni mogę pójść do sauny, kiedy było wszystko otwarte, teraz oczywiście nie mogę. Oraz mam ubezpieczenie LuxMed. No i co jeszcze? A, no i jeszcze kiedy pracowałem nie z domu, a pracowałem w biurze, to mieliśmy kuchnię, gdzie mieliśmy jedzenie. Mogłem jeść, co chciałem cały dzień. No, pić kawkę oczywiście mogłem. No, naprawdę, naprawdę ciekawa, fajna praca. No i teraz pokażę swoje miejsce pracy teraz. No, Chciałbym bardzo zaprosić, żeby subskrybował mój kanał i nacisnął łapkę w górę. Musisz to zrobić, bo po prostu za to nic ci nie będzie. Łukaszenka nie widzę, że obejrzysz mój filmik, że jesteś subskrybentem mojego kanału i wszystko będzie w porządku. Nie martw się, Łukaszenka tego nie zobaczy. Poproszę, subskrybuj, subskrybuj. Nie dostaniesz do więzienia, wszystko będzie w porządku. Łapki w górę, subskrybuj. No i pokazuję wam swoje miejsce pracy. No co, teraz pokażę, jak wygląda moje miejsce pracy. To wszystko prosto. Po prostu moja praca to praca z komputerem. No i to wszystko. Mój komputer tutaj od razu, kiedy obudzam się, od razu zaczynam pracę. To znaczy, że do pracy tylko 2 minuty. Chociaż nie, minuta. No i tak pracuję cały dzień. I teraz pracuję i mieszkam razem z dziewczyną. I teraz ona pracuje. Jeszcze pracuje, a ja już skończyłem. No i tak to wszystko wygląda. To super elegancko, bo po prostu nie muszę iść do pracy i pracuję srazu z domu. Super, ale nie mam kontaktów z ludźmi i to już nie tak dobrze, bo na przykład kiedy chodziłem do pracy, to miałem rozmowę z Polakami, mój język polski byłbym teraz lepiej. Chociaż z drugiej strony mam taką fajną opcję, że nie muszę wstawać wcześniej, żeby dojechać do pracy i od razu pracuję z domu.
Czym jeszcze zajmuję się tutaj w Polsce? Prowadzę ten YouTube kanał o Polsce w języku polskim oraz mam kanał w języku rosyjskim i też powiadam o swoim życiu w Polsce, ale tylko po rosyjsku. I teraz bardzo chcę pracować z klientami, którzy chcą też mieć swój YouTube kanał. Na przykład YouTube kanał dla biznesu, czy dla coś jeszcze, bo mogę robić montaż filmików, znam, jak nagrywać filmiki, mam duże doświadczenie w YouTube i chcę z tym pracować. Bardzo chcę założyć działalność gospodarczą i pracować z klientami w formacie filmików. Jeśli chcesz, może być znasz kogoś, kto chce założyć YouTube kanał dla biznesu, może być ty też chcesz swój YouTube kanał, czy może być chcesz zrobić filmik z wycieczki, to możesz napisać do mnie i ja mogę ci tym pomóc, bo naprawdę, naprawdę mam doświadczenie, bo to już mój czwarty YouTube kanał. Pierwszy był kanał o samochodach, drugi o Polsce, trzeci był
A, no to jest trzeci, trzy kanały. Mam trzy kanały na YouTube i to prawie więcej niż 5 lat doświadczenia w YouTube. Naprawdę. Naprawdę to duże doświadczenie w tym formacie. No i chcę założyć działalność gospodarczą, chcę pracować sam na siebie jako przedsiębiorca. No i będę robić to wszystko, żeby pracować sam na siebie. I mogę pokazywać to na tym YouTube kanale, jak emigrant z Białorusi przyjechał do Polski i robi swój własny biznes tutaj w Polsce. Jeśli Ci podoba się ten temat i taka idea, to możesz napisać w komentarzach o tym, żeby wiedziałem o tym. No i taki był odcinek. Poproszę napisać, co myślisz o mojej pracy, co myślisz o moim pomysłu na przedsiębiorstwo w komentarzach pod filmikiem. No i jak zawsze, łapki w górę, subskrybuj mój kanał. No i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!